Dzisiaj, dzisiaj nagrywamy Pou! Wczoraj nie nagrywałem. Dobra. Dam Momix Max Miktura. Dzisiaj postanowiłem, że nauczymy się tego czegoś. Wiem, że to jest... że ja tego nie cierpię. Ale muszę to przejść. Okej. Dobra. No, i już zginęliśmy. Niestety. Teraz to nie umiem grać jak coś. Słaby jestem. No. Dobra. Tu nawet nie można po tym chodzić, tu trzeba między niestety. Dobra. Tak. Tak. Tak, tak. Mamy to, już mamy dziesięć. Ach. Tutaj nawet się da sto pięćdziesiąt tego zrobić. To jest trudne. Dobra. Jak się uderzy, to od razu się zlatuje. Nie wiem dlaczego. Ach. Ale chyba można wyjść na dole. Hmm. Ale nie można raczej. Wtedy się... Mm. Dobra. W idealnym momencie dobrze wyskoczyć. Okej. Tu, tu, tak. Tak. Ach, to było tak dużo. Idzie, lecimy tędy. Górą. Nie. Dobra. Musi to nam się udać. Tak. Dobra. Ach. Więc się nie udało. No i spadłem i nawet byłem w dąbie. No to spadam, uderzam i od razu spadam. Nie wiem dlaczego. Tutaj muszę się nauczyć w to grać. Grałem we wszystkie gry. No tylko i to mi najbardziej nie wychodzi. Dobra.
Tak. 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 Tędy. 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 Nie, miałem dwadzieścia już. Dobra. Tą grę, którą za dobrze nie umiem, to jest to. Tutaj mam czas. Ja nie pa... Ja nie ja muszę się nauczyć wszystkiego. Tutaj tak, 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 tak. Tutaj trzeba w bok, w dół, w dół. Tak, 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 w dół, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Dobra. Lecimy. Dobra. Tutaj trzeba speedrunować. Tak, tak, tak. Dobra. Ja nie wierzę, prawie mieliśmy. Co? To da się mieć pięćset. Naprawdę wszystko wiesz. Patrzcie, jak się na błocie dziwnie gra. Nie lubię na błocie grać. Na błocie się słabo gra strasznie. Na błocie się tak trudno gra, że nie wiem. Co tu się dzieje? Jak na błocie grać, to w ogóle tragedia. Potrzeb... Zobaczymy, ile mam kasy. I mo czy mogę jakieś samochód? Dobra. Silnik. Opony. Wtedy mniej się ślizgają. Ten samochód... Na pewno silnika nie kupimy. Już powiem, swój samochód mniej, mniej się odbija. To nie. No to opony. Tak. Tak. Jest! Mamy siódmy poziom. Okej. Okay. Czyli siedem już ma pół lat. Dobra. Zobaczymy, jak teraz. Tam mi coś sobie radzić płotnie z tym oponie. Już lepiej. Okej. I naprawdę. I naprawdę on sobie radzi. Te opony. Muszę wyjechać i wyjadę z takim autem O M G. W ogóle tutaj nie ma żadnych update'ów. Szkoda, bo by się przydał update.
Szkoda, że nie ma update'ów. Bo to już tego to stara gra. Zagramy sobie w Cliff Dasha. Tu się jakoś tak robi. Jechać na środku. No i spadłem. Dobra. Jakieś kamienie są. Trzeba uważać. Dobra, góra. Tu, góra. A, nie mogę. Tu nawet się tysiąc da osiągnąć, jak jest się bardzo dobrym w tę grę. Gramy hopa. Dobra. Tak. Trafiony, zatopiony. Tak. Ach, szkoda. Trafię. Jest trafiony. Ja ten rzut to jest jedna moneta. Ach. Tutaj trudno jeszcze tym wycelować. Dobra. Wczoraj nie nagrywałem, bo po prostu nie mogłem. Dobra. Traf, dobra. Żyjemy. To jest tu. Traf. Jest trafione. Okej. Musimy. Nie. Dobra. Tu. Okej. Tu. Tu. Tak, prawie. Nie trafiliśmy. Tutaj już musi się to udać trafić. Jest. Tak. No jak to niemożliwe? Tak. Patrzcie, balada. Patrzcie na to! Ja! Wow, O M G, O M G, to jest najlepsza balada. Dobra, to jest najlepsze, co można robić. Na tym hopie. Okej. Nie gramy w to. Aga mam. To mogę umyć.
Lejemy kwiaty. Dobra. Hmm. Dobra, gramy w Cliff Jumpa. Dobra. Tak, tak. Nowy rekord. Nie. Prawie byśmy przegrali. Tak, tak. Dobra. Tu, tu. Dobra, skaczemy. Mam nadzieję, że dobrze, że jak najwięcej przejedziemy. Dobra, musimy to wygrać. Okej. Tu, tu. Tak, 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 tak. Okej. Mamy już trzysta. No dobra. Mam nadzieję, że dzisiaj wbijemy nowy rekord. Dawaj. Błagam. Prawie. Czy to jest nowy rekord? Nie wierzę. Okej. Gramy kolejną gierkę. Nie wierzę, że to jest chyba nowy rekord. Nie wiem. Musicie mi napisać w komentarzach, czy to jest nowy rekord. Albo ja sobie później sprawdzę. Tam miałem ostatni, przy ostatnim odcinku. Miałem właśnie na miniaturce sobie sprawdzę. Ale gramy dalej. Lecimy po pięćset. Dobra. Pra... Tak. Tak, tak. Ach, nie zdążysz. Nie. Słabo nam poszło. Musimy jeszcze raz. Okej.
Dobra. Tym razem musimy zrobić pięćset wreszcie. Musi się nam to udać. Jak będzie już tysiąc, to w ogóle. Muszę nagrywać z Pou. Musimy tutaj robić te nowe rekordy. Nie dobiję tysiąc. Będę w to tak długo grać, aż dobiję tysiąc tutaj. Więc to, jest, to będzie na pewno trudne zadanie. Na razie lecimy po pięćset, później po siedemdziesiąt, później po tysiąc. Dobra, już się zaczyna szybko robić. Okej. Dobra. O, dobra. Dobra. Lecimy. Gramy dalej. Tutaj już mamy pięć... No, pięćdziesiąt tysięcy. To jest takie łatwe. Dobra. Skoczymy, skoczymy, skoczymy. Dobra, już jest dosyć szybko, ale dopiero dwieście. Okej. Mamy pieniążka. Kolejnego. Tak. Dobra, już mamy y, dwieście pięćdziesiąt. Lecimy dalej. dwieście osiemdziesiąt. trzysta już. O, teraz mamy trzysta pięćdziesiąt. Mamy czterysta. Dawać! czterysta. Jo! pięćset! Nie wierzę. Samo pokazuje nowy najlepszy wynik. Co? Okej. Skąd miałem wiedzieć? To koniec na dzisiaj. Pa!